Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj jest piękna postać, chociaż mała, garbata, jąkająca się, to jednak wielkiej świętości. A mowa o błogosławionym Michale, który dla świętości nie potrzebował wielkich rzeczy, ale był prostym, zwyczajnym zakonnikiem kościelnym. Pokazał swoim życiem, że prawdziwa pokora to jest prawda w samym sobie, że nie potrzeba się podobać światu, a największym darem i bogactwem jest podobać się Panu Bogu. Tego był też nazywany bratem pokorą. Posłuchajcie jej, jego historii, którą szczególnie polecam wszystkim kościelnym, zakrystianom, wszystkim tym, którzy posługują w kościele. Macie wspaniałego patrona. Zapraszam dalej.
Nazywam się siostra Teresa Huspekowa. Jestem z Zgromadzenia Sióstr Świętej Jadwigi Królowej Służebnic Chrystusa Obecnego. Przybyłam tu z Czech i mam ten zaszczyt pełnić tutaj posługę zakrystianki w tym kościele już od czterech lat. Jest to dla mnie bardzo ważne o tyle, że to jest miejsce, w którym prawie całe swoje życie zakonne spędził błogosławiony Michał Giedroyć. Michał Giedroyć urodził się prawdopodobnie koło roku tysiąc czterysta dwudziestego na Litwie, w okolicach Wilna. On przez swoją młodość i dzieciństwo długo chorował i w związku z tym z jakiejś przyczyny nie mógł się normalnie poruszać, poruszał się o kuli. W związku z tym on pochodził z rodu książęcego, był arystokratą. Natomiast taka normalna przyszłość arystokraty litewskiego była ze względu na to dla niego zamknięta. Dlatego, że no, nie nadawał się do pracy i nie mógł pełnić żadną funkcję, taką posługę rycerską albo coś, coś w tym kierunku. I dlatego od początku jego rodzina też próbowała, myślała o tym, żeby został duchownym. Natomiast Michał Giedroyć długo nie chciał, dlatego żeby po pierwsze, jeśli będzie w którymś klasztorze, żeby nie stanowić, żeby nie utrudniać życia swoim współbraciom. A też dlatego, że on miał bardzo głębokie życie duchowe i nie chciał, żeby jego powołanie było związane z jakąś niemocą albo żeby to było coś wymuszonego. Więc Michał przez długie życie żył po prostu jak zwykły, przez długi czas żył po prostu jak zwykły człowiek, aż do mniej więcej czterdziestego roku życia. Kiedy jednak stwierdził, że to jest dobry moment, żeby wstąpić do klasztoru.
I wstąpił do zgromadzenia o bardzo długiej nazwie Kanoników Regularnych od Pokuty Błogosławionych Męczenników, których nazywano bia-, bia-, Białymi Augustianami albo po prostu tutaj w Krakowie Markami, dlatego że były właśnie przy kościele Świętego Marka. Michał wstąpił na Litwie, ale bardzo szybko przełożony go zabrał do Krakowa ze sobą, jeszcze jako nowicjusza. I tu Michał odbył nowicjat i tu też złożył śluby, przyjął habit zakonny wtedy. I jest ciekawe, że my o tym okresie w ogóle mamy bardzo mało danych. Michał jest jeden z takich, ja zawsze lubię o nim myśleć jako o takim małym świętym. On jest jednym, jednym z tych, którzy nic nie napisali, nic co by się zachowało, którzy nie zrobili nic, nic szczególnego, natomiast którzy całe życie poświęcili modlitwie, pokucie i towarzyszeniu ludziom. I to jest coś, co ja w jego wypadku jest dla mnie takie najbardziej, najbardziej ciekawe. Więc Michał pozostał tutaj w tym klasztorze w Krakowie przy kościele Świętego Marka. Wiadomo, że mieszkał przy kościele w, ma- w małej celi, że nie mieszkał w klasztorze. Natomiast ze względu na to, że on tutaj pełnił posługę zakrystianina, to chciał być jak najbliżej. Chciał być jak najbliżej. I tak naprawdę on prowadził takie życie rekluza, czyli ograniczył, ograniczył w ogóle jakby swoje poruszanie się po, po Krakowie, po mieście i prawie całe życie spędził tutaj w kościele. I chociaż był zwykłym bratem, nigdy nie przyjął święceń kapłańskich, to ludzie do niego przychodzili. Ludzie do niego cały czas przychodzili, żeby rozmawiać, żeby opowiadać o swoich trudnościach i żeby przede wszystkim prosić o modlitwę. Więc e, jeśli e, ja bym miała powiedzieć, co dla mnie osobiście jest takim charakterystycznym rysem jego duchowości, jest to taka duchowość obecności. Obecność bycia przy drugim, drugim człowieku. I wiadomo, są różne zapisy o cudach, które się wydarzyły ze względu na jego modlitwę, ze względu na jego wstawiennictwo. Natomiast mnie najbardziej urzeka jego prostota. Jego takie zwykłe, proste wypełnianie swoich codziennych obowiązków, przez które on się łączył z Chrystusem. No i tu w kościele są takie dwa wizerunki, które są związane z błogosławionym Michałem. Jest to po pierwsze krzyż gotycki, który wcześniej, teraz on jest w ołtarzu głównym, wcześniej on był w łuku. I ponoć Giedroyć przed nim spędzał całe noce na modlitwie. I jest w jego życiorysach późniejszych pojawia się, jest zapisane, że Chrystus do Giedroycia przemówił. Tak naprawdę my nie wiemy, co do niego powiedział, ale w późniejszych życiorysach pojawia się hasło: bądź cierpliwy aż do śmierci i dam ci koronę życia. Ja się zawsze zastanawiam, co, na co to była odpowiedź, jakie myśli mógł mieć Michał Giedroyć. Natomiast my tego nie wiemy, możemy się domyślać. Jest drugi wizerunek Matki Bożej Giedroyciowej, dzisiaj ją tak nazywamy, przed którą on też podobno się modlił. To jest piętnastowieczny obraz, który jest w kaplicy Giedroycianum tu w kościele.